Pomocy! Pomocy, ratunku! Pomocy, niech ktoś mi pomoże! Ała! Moje ucho utknęło! Pomocy! Ojej, czy, czy, czy mi się zdawało, czy to chyba jakiś słodziak? To z leśnej polany. Ktoś krzyczy i woła pomocy. Halo, halo! Kto to? Kto to? Gdzie mam lecieć? O, Dominik! Dominik, tutaj na dole! To ja, Zuza! Pomóż mi proszę, Dominik! O rany! Zuza! Przewróciła się! Leży bidulka! Już do ciebie lecę! Niczego się nie bój, o nic się nie martw. Już, już ląduję. Jestem, jestem. Zuza, mów! Co się stało? Co się tutaj dzieje, Zuzka? No zobacz na moje ucho. Utknęło w tej dziwnej maszynie, to boli. Ojej, a co to za maszyna? Ja muszę uważać, ale zaraz cię uratuję, Zuzka. Żeby tylko mojego skrzydła nie przygniotła ta maszyna. Zaraz ci wszystko opowiem. Tylko proszę, Dominik, ratuj. Ratuj mnie, proszę. Spokojnie, spokojnie, Zuzka, nie ruszaj się. Pomogę ci. Mój dziób jest bardzo twardy, a ja jestem silny. I zobacz, podniosę. O, teraz udało się! Zuza, wyciągaj ucho. O, jest, udało się! Zuza uratowana! O rany, Dominik, zostałeś moim superbohaterem. Dziękuję, dziękuję, dziękuję bardzo. O rany, uszy są całe. Wszystko dobrze słyszę. Dziękuję ci. Tylko ty usłyszałeś moje wołanie o pomoc. Oj, dobrze, dobrze. <laughs> Już spokojnie, Zuza. Ty mi powiedz, co to za dziwna maszyna? I co tam robiło twoje ucho? No to jest maszyna Play Doh. Wiesz, taka do robienia przepysznych ciasteczek. Nie wiem, jak to się stało, jak ucho mi utknęło. Wiesz, chciałam zrobić deser. Ale może teraz, gdy będę ostrożna, uda mi się. Chodź, zrobimy coś pysznego do jedzenia. Oj, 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 nadal się boję, że zaraz moje skrzydło zostanie tutaj uwięzione. Na szczęście wszystko dobrze się skończyło. Dominik, jak powiedziała Zuzka, okazał się być superbohaterem. Więc nie traćmy czasu, tylko zabierzmy się za robienie przepysznych deserków. Mamy tutaj ciastolinę Play Doh, więc możemy zrobić przepyszne ciastka. Zaczynamy od odrobiny Brązowej ciastoliny. Musimy zabrać taką kuleczkę tej ciastoliny. O, ale fajnie się rozciąga ciastolina. <laughs> Lubicie na pewno się bawić ciastoliną Play Doh i na pewno lubicie gang słodziaków. Teraz podnosimy tutaj wajchę. Ciastolinę kładziemy tutaj. Chyba troszeczkę jej za dużo zrobiłam. Kładziemy. I uwaga, przyciskamy tę część, która przygniotła ucho, więc zamykamy mocno. Przyciskamy z całej siły. Powinno nam się zrobić tutaj ciacho. Otwieramy to z powrotem, z tyłu taką wajchą. O, mamy to! O rany, jakie ładne ciasteczko! Jak pięknie wygląda ciacho z napisem Play Doh na samym środku. Jeszcze na chwilę je tutaj zostawimy i przejdziemy teraz nieco wyżej. Tutaj, do tej części. E, przydałby się jakiś krem na to ciacho, więc sięgam może po jasnozieloną ciastolinę. I uwaga, uwaga, nie za dużo jej, a uciekła! <laughs> Nie za dużo jej będziemy używać. Robimy taki wałeczek. Wkładamy to tutaj do środka. I słuchajcie, przyciskamy teraz z całej siły, aż zobaczymy, że na naszym ciastku ląduje krem. Uwaga. A, chyba jest! Przepyszny krem. E, miętowy niech będzie. Ale fajnie to wygląda. A, wyskoczyło mi to, rany, co za hałas zrobiło. Ale ekstra, spójrzcie tylko na to. Jaki śmieszny kształt. Zrobione ciastko możemy odłożyć tutaj na półeczkę. Wymieniamy końcóweczkę, wyciągamy tę różową i możemy włożyć teraz niebieską. Dzięki niej zrobimy kształt ciasteczka troszeczkę inny. I tym razem użyję miętowego koloru. Zagniatamy z tego kulkę i kładziemy tutaj na środku. Uwaga, teraz przygniatam. A, za dużo, za dużo, za dużo, zdecydowanie. Więc ściągam troszeczkę. No i teraz przyciskam, chyba powinno być idealnie. I chwilę czekamy. O, dobra, czekamy, czekamy, aż ciasteczko się zrobi. Puszczam. I o! Ciacho utknęło z drugiej strony. Dobra, wyciągamy delikatnie. I mamy, zobaczcie, ciacho z dziurką. Teraz bym chciała, aby w środku tej dziurki był krem. I dla odmiany na odwrót zrobimy tak samo, czyli odrobinę brązowej ciastoliny wkładamy tutaj do tej tubki. Wkładamy końcóweczkę. Uwaga, tadam, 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 przyciskam z góry i jest. Wyskakuje przepyszny krem. Postaram się go wycisnąć dużo. Ale śmiesznie, taki po prostu kleks z kremu.
Tym razem jest on brązowy, możemy go troszeczkę przesunąć. No i tak prezentują się te y, dwa fajne ciasteczka. To teraz zróbmy jeszcze jedno z kremem w środku. Zrobimy teraz od razu dwa ciasteczka. Potrzebujemy do tego brązową ciastolinę. Robimy kuleczkę, kładziemy tu. I uwaga, musimy stworzyć ciacho, więc zamykam. Przyciskamy z całej siły. Z tyłu naciskam ten niebieski przycisk. A i jest tutaj ciacho z drugiej strony. Ciacho numer jeden. I teraz od razu ciacho numer dwa wkładamy. Przyciskam. I uwaga, uwaga. Jest, mamy! I teraz robimy w ten sposób. Kładziemy tutaj. Do środka musimy włożyć ciastolinę na krem. Tutaj nam zostało jeszcze odrobinę tej brązowej. Musimy jeszcze wyczyścić to, czyli wyciągamy tą resztkę. O, jest czyściutkie, to możemy wkładać kolor miętowy. I ja teraz tego włożę troszeczkę więcej. O, w ten sposób. Zobaczcie. I teraz nie będę używać tej maszyny, tylko po prostu wycisnę krem od razu tutaj na ciacho. W ten oto sposób całą zawartość wszędzie dookoła. Myślę, że tyle wystarczy w zupełności. Teraz drugie ciasteczko kładziemy na górze. A zobaczcie, naprawdę wygląda teraz troszeczkę jak Oreo, takie w środku z kremem. Dokładam jeszcze porcję tutaj miętowej ciastoliny. Jeszcze odrobinę. O, w ten sposób upychamy. I teraz z powrotem dokładę. No i wyciskamy teraz krem, który będzie na samym tutaj jakby czubku tego ciacha. O, ale dużo! <laughs> Dobra, wystarczy, wystarczy. I ten przepyszny deser będzie dla naszego dzisiejszego superbohatera. Czyli to podwójne ciacho zje dzięcioł Dominik. Dominik, Dominik, mój ty superbohaterze. Chodź, zrobiłam specjalnie dla ciebie przepyszne ciastka. Wiem, że lubisz ciastka czekoladowe. Proszę, poczęstuj się. One są dla ciebie. Szczególnie to podwójne ciastko na samym środku. O rany, Zuza, dzięki, ale nie musiałaś tego robić. Wiem, że cię jeszcze boli ucho. Powinnaś się położyć i odpocząć. Zabiorę sobie jedno ciasteczko. O, to. Mm, faktycznie wygląda super. Mm, mm.
Zuza, to jest przepyszne. Mmm, pychota. Powinna się otworzyć cukiernię. Ja tam bym codziennie przelatywał na te pyszne ciacha. Jesteś mistrzynią w robieniu przepysznych deserów. Dzięki, Dominik. Wiesz, starałam się bardzo, bo gdyby nie ty, to straciłabym chyba ucho. O, wiesz, zając bez ucha to wyglądałby dziwnie. Moje uszy są przecież takie długie. Tadam, tadam, tadam! Przed wami super bohater Dominik, który dzisiaj dostał super ciasteczka zrobione z ciastoliny Play Doh. Podobało się? To koniecznie przyjdźcie na ten kanał również jutro. Jutro też będą fajne zabawy z ciastoliną Play Doh. Wpadnijcie również na kanał Bajkowo T V, tam również się ze mną spotkacie. Do usłyszenia, kochani. Pa, pa!